Dzień dobry, nazywam się Paweł Gluza, witam w kolejnym serwisie Karkonoskiej Telewizji Integracyjnej. Na początek chcieliśmy powiedzieć o konkursie ogłoszonym przez Sejmik.
To pierwsza tego typu inicjatywa, która skierowana jest przede wszystkim do gestorów gastronomii z naszego regionu. W sumie do konkursu zaproszono trzynaście restauracji i obiektów hotelowych z miasta, jak i powiatu. Patronat nad tym przedsięwzięciem objęli prezes Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, jak i marszałek województwa dolnośląskiego.
Nie są to wielkie, wielkie, wielkie wymagania. Chodzi o to, aby jadłospis był w druku czarno-białym i większymi literami, gdzie żeby było dobre doświetlenie dla osób słabowidzących. Oczywiście nie może być barier dla wózkowiczów i inwalidów ruchu. Parking również powinien być ogólnie dostępny. Stół powinien być chociaż jeden na obiekt talerzowy, aby wózkowicz mógł podjechać wózkiem do, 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 do konsumpcji. Dobrze by było, żeby kelnerzy, chociaż jedna osoba znała język migowy.
W konkursie nie ma przeznaczonych nagród pieniężnych dla zwycięzcy. Zainteresowane podmioty natomiast walczą o prestiż i certyfikat przyznawany przez Polską Agencję Gościnności z Krakowa i Dolnośląską Organizację Turystyczną.
Tak naprawdę walczymy o tytuł. Tak, e, wszystkie obiekty, które spełnią warunki e, obiektu bez barier, które są wyszczególnione w regulaminie konkursu, albo spełnią ich jak najwięcej, otrzymają taką e, pamiątkową e, tablicę, która będzie umieszczona przed posesją, przed budynkiem, przed restauracją, przed hotelem, e, pokazującą gościom hotelowym, że obiekt, który, do którego oni zmierzają, e, gościom restauracji, e, że ten obiekt jest to obiekt dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnością.
W pierwszej edycji to przedstawiciele K S O N-u dzwonili do restauratorów i właścicieli obiektów hotelowych z regionu o przystąpienie do akcji. Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za rok akcja ma być rozszerzona o teren Dolnego Śląska, jak i kraju. Jeżeli chodzi natomiast o tegoroczny konkurs, to jego rozstrzygnięcie planowane jest na przełomie października i listopada.
Powiedzieliśmy także o wycieczce niepełnosprawnych w Karkonosze.
Przykładem może być kolejna wycieczka zorganizowana przez Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych, która tym razem wiodła do podnóża Śnieżki. Na początku na wszystkich uczestników czekała krótka prelekcja, przygotowana przez Tadeusza Siwka. Opowiadał w niej o charakterze Karkonoszy i o jej legendach. Później uczestnicy zostali przewiezieni do Karpacza pod wyciąg na Kopę, skąd ruszyli w górne partie Karkonoszy. Pogoda tego dnia była kapryśna, jednak niska temperatura i deszcz nie zniechęciły uczestników wyprawy.
Wyprawa przy dzisiejszej pogodzie mglistej, deszczowej też daje, dodaje turystom emocji, jako że przy pięknej pogodzie przechodząc tę trasę na pewno za kilka dni by jej nie pamiętali, natomiast idąc w takich warunkach jak dzisiaj, we mgle, w deszczu, w piętrze podalpejskim, wśród kosodrzewiny, wśród karłowatych świerków, zapamiętuje się tę trasę lepiej. Także dzisiejsza wędrówka, oprócz przejazdu wyciągiem krzesełkowym z Karpacza na Kopę, to trasa od górnej stacji wyciągu do Śląskiego Domu pod Śnieżką.
Przewodnik w trakcie wycieczki opowiadał między innymi o wędrówkach w Karkonosze, ich pięknie i bogactwie naturalnym, a także o survivalu. Nie zabrakło także kilku słów na temat trasy, po której się poruszali, najwyżej położonej ścieżce górskiej w Polsce, przystosowanej do potrzeb osób z niepełnosprawnością.
Ja osobiście po trasie idę trzeci raz i za każdym razem, jeśli tylko słyszę, że idzie się z grupą osób niepełnosprawnych, staram się uczestniczyć w tym. Jest to moje środowisko, w którym żyję. Z tymi ludźmi współpracuję, działam. Jestem zadowolony i cieszę się, że jest coś takiego stworzone, że można akurat tych ludzi przyprowadzić tu i samemu się przejść w miarę wygodnie dla osoby niepełnosprawnej.
Trasa jest y, bardzo przyjazna dla wszystkich turystów, dla dzieci na wózkach, y, no, dla ludzi y, niesprawnych. Także no, <laughs> uważam, że bardzo dobrze przystosowana jest.
Gdyby była piękna pogoda, to, by była, to byłabym w stu procentach zadowolona, naprawdę, bo brat y, miałby okazję zobaczyć sobie Karkonosze, panoramę. No niestety nie było nam to dane, ale, ale jeśli chodzi o, samo, o same udogodnienia y, dla, dla wózków, dla niepełnosprawnych, to naprawdę jestem pod wrażeniem ogromnym.
Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych już przygotowuje na najbliższy czas kolejne wycieczki. Wszyscy zainteresowani powinni jak najszybciej zgłosić się na najbliższą wyprawę, ponieważ liczba miejsc jest ograniczona.
Nadal pozostajemy w tematyce wycieczek, a powiemy teraz o certyfikatach dla najlepszych uczestników wypraw.
W sumie w trakcie całego lata przedstawiciele Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych zorganizowali piętnaście wycieczek. Część z nich dotyczyła pieszych wędrówek, część natomiast wyjazdów autokarowych. Dla tych najbardziej wytrwałych uczestników wręczone zostały certyfikaty.
Wycieczki były przyzna- skierowane do osób no, niepełnosprawnych, z tym, że, z tym, że każda z wycieczek z, z uwagi na swój charakter była od tak zwanych lekkich, łatwych do dosyć, dosyć ciężkich, gdzie nie każdy z nich mógł po prostu uczestniczyć. Pan Gronostaj, który jakby opracował te trasy, prowadził po tych trasach, omawiał te trasy, no, chciał pokazać rzeczy, których w większości Mogę powiedzieć, dziewięćdziesiąt procent Jeleniogórzan nie zna w ogóle.
Wycieczki były przewidziane dla każdego. W założeniach miały one integrować osoby pełnosprawne i niepełnosprawne.
Sporo ojciec mnie prowadzał dookoła po górkach różnych, ale akurat na tych trasach byłem pierwszy raz i wydawało się, że przy moich schorzeniach, bo mam problemy z aparatem ruchu, czyli z nogami, serduszko już trochę mi nie domaga, cukrzyca na dodatek, że nie dam rady, ale przeszłem ze wszystkimi. Może zawsze wlekłem się na końcu, ale dałem radę i byłem zadowolony. Było to dla zdrowia i poznałem nowych ludzi ciekawych i nowe rzeczy o w ogóle okolicy Jeleniej Góry.
Karkonoski Sejmik na organizację wycieczek otrzymał pieniądze z kilku źródeł. Jeden cykl wypraw wsparł Urząd Marszałkowski, drugi Urząd Miasta, a trzeci Stowarzyszenie Inwalidów Wzroku. Udział w tych dalszych wyprawach związanych z przejazdem autobusem, ubezpieczeniem czy posiłkiem był płatny.
Rzeczywiście część naszych wycieczek, które organizowaliśmy głównie autokarowe, były płatne, ale to jest też niewielka kwota, ponieważ za przejazd autokarem z przewodnikiem i z wyżywieniem płaciło się jedynie pięć złotych. To, co za darmo, to jest niewychowawcze. W każdym razie dowód na to, że warto kontynuować w przyszłym roku ten projekt, są uśmiechnięte twarze ludzi i coraz więcej zapytań, kiedy następny raz.
Ostatni cykl wycieczek będzie miał miejsce w październiku, a według zapewnień prezesa Schuberta w przyszłym roku przedstawiciele Eksonu ponownie będą starać się o dofinansowanie do tego przedsięwzięcia.
W naszym serwisie powiedzieliśmy także o remontach w Karkonoskim Sejmiku Osób Niepełnosprawnych.
Przypomnijmy, że od momentu wprowadzenia się Sejmiku Osób Niepełnosprawnych do dawnej siedziby Spółdzielni Lekarskiej Wita przy osiedlu Robotniczym niemal cały czas trwają remonty. Wymienione zostały drzwi, odświeżone korytarze i pomieszczenia. Obecnie na ostatniej prostej jest renowacja istniejących w budynku toalet. I to również nie obyło się bez wsparcia z zewnątrz.
W tej chwili jesteśmy przy modernizacji toalet. Toalet z dużą przyjemnością chcę podziękować z tego miejsca pani Marconi z Polkoloritu za to, że darowicznie przekazała nam pięćdziesiąt metrów kafelek, które pójdą tutaj właśnie na to, na tą podłogę. Już mamy też kafelki zakupione na, do toalet, są nowe toalety. Są oczywiście wszystkie urządzenia będące <clears throat> niezbędne dla niepełnosprawnych.
Dużą pomoc Sejmikowi okazuje również dyrektor Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej Jerzy Lenart. Nie tak dawno mówiliśmy o zakupie niezbędnych materiałów budowlanych do remontu pomieszczeń i korytarzy. Tym razem Stanisław Schubert za naszym pośrednictwem dziękuję za podarowane artykuły, które wykorzystane zostaną przy przebudowie sanitariatów.
W opracowanej dokumentacji pan dyrektor Lenart no, właściwie zabezpiecza materiały oraz oprócz tych kafelek, tak, oraz częściowo robociznę, bo za, za, za tę robociznę częściowo również płaci Sejmik. Mamy też ustalone zasady finansowania tej części, która tyczy zaplecza, czyli tych takich elementów urządzeń rekreacyjnych, a także takiej zadaszonej sceny.
Ostatnim inwestycyjnym zadaniem, na które będą musieli zdecydować się przedstawiciele Sejmiku, dotyczyć będzie odgrzybienia budynku. W chwili obecnej trwa montaż finansowy tego przedsięwzięcia, jednak mało prawdopodobne jest to, aby remont ten rozpoczął się jeszcze w tym roku.
W naszym serwisie chcieliśmy powiedzieć o podsumowaniu wycieczek, które odbyło się w Mysłakowicach.
Wycieczki, które rozpoczęły się w maju tego roku, były możliwe dzięki dotacji zarówno Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, jak i Urzędu Marszałkowskiego. W sumie odbyło się sześć wypraw po różnych zakątkach naszego regionu.
Wycieczka kosztowała pięć złotych od uczestnika. W ramach tych pięciu złotych był darmowy przejazd, obiad, przewodnik, ubezpieczenie, no i atrakcje, które można było zwiedzić.
Wycieczki skierowane były dla osób pełnosprawnych, jak i niepełnosprawnych. Wszystko po to, by zintegrować wspomniane środowiska.
Gro ludzi chorujących na cukrzycę, do których my mniej więcej tak kierujemy możliwość dotarcia do każdego miejsca. Tak jak było widać, niektórzy osoby o kulach, które nie mogły na przykład wejść schodami na górę, to nie wchodziły, ale mogły zobaczyć obiekt z zewnątrz i zobaczyć to, co, na co im pozwalały siły i umiejętności jeszcze poruszania się.
Inicjatywa ta w Karkonoskim Sejmiku Osób Niepełnosprawnych na tak dużą skalę zorganizowana została po raz pierwszy i od razu spotkała się z pozytywnym odzewem wśród mieszkańców regionu.
Bardzo fajnie, podoba mi się, zresztą jestem ciekawa świata, <laughs> a że nie stać mnie, żeby pojechać w świat, więc korzystam z tych wycieczek, które są tu organizowane. Są bardzo fajne i ciekawe, zresztą przede wszystkim dzięki temu, który nas oprowadza. To bardzo dużo ciekawych rzeczy opowiada, których nie słyszałam nawet jak chodziłam po Jeleniej Górze.
Takich rzeczy to się nie żałuje. Fajnie było, wesoło było. No i poza tym, wie pan, ostatnio w te, tutaj na tych rejonach to byłam, jak chodziłam do szkoły. I to minęło lat, ho, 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 jeszcze trochę. No to teraz to jest zupełnie inne, piękne.
Prawdopodobnie w roku przyszłym Karkonoski Sejmik przeprowadzi cykl podobnych wycieczek po zabytkach regionu.
Przystąpimy już w miesiącu maju przyszłego roku. Trzymajcie Państwo kciuki za to, żeby nam się udało.
Ostatnią inicjatywą, lecz niepowiązaną już z cyklem wycieczek, o których dzisiaj mówiliśmy, będzie czwarty rajd pieszy osób niepełnosprawnych pod nazwą Karkonosze Góry Otwarte dla Wszystkich z noclegiem w schroniskach. Te wydarzenie odbędzie się pomiędzy dwudziestym drugim a dwudziestym trzecim października.
jeden procent został rozliczony, to także temat dzisiejszego dziennika.
Takim ludziom jak Adam Smolnik warto pomagać. Ostatnio, mimo wielu przeciwności, zdobył Śnieżkę, za co dziękuję Rafałowi Froni. Ma mnóstwo energii do życia i wiary, mimo choroby. Adam cierpi na dziecięce porażenie mózgowe. Dziękuję także darczyńcom, którzy przekazali mu jeden procent podatku. To bardzo pomoże w uzyskaniu potrzebnych do funkcjonowania rzeczy.
Chociażby uzyskania wózka inwalidzkiego dopłaty po prostu do butów ortopedycznych, a także na turnusy rehabilitacyjne również. Jest to bardzo fajne, bardzo miłe. Tutaj chciałbym podziękować również wszystkim darczyńcom za te środki, za ten gest dobrowolny i zapewnić, że no nie zostaną te pieniądze wydane bez, no, bez celu, jakby tak można powiedzieć.
Pomogą ci przemieszczać się także.
Bardzo, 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 bardzo.
K S O N już ósmy rok z rzędu zbiera pieniądze od darczyńców na rzecz osób potrzebujących pomocy. Z darowizn jednego procenta za rok dwa tysiące trzynasty udało się pomóc aż dwudziestu osobom.
Darczyńcy oczywiście wskazują, na kogo te pieniądze przekazuje. Jeszcze raz mówię, naj, yy, największa kwota była na rodzinę ponad trzydzieści sześć tysięcy pięćset złotych. Są to problemy związane, ja tak jak nadmieniłem, i zdrowotne, i problemy związane z, mieszk- no, z mieszkaniem, z, z tym, że człowiek, rodzina nie pracuje, a na, ma na wychowaniu dzieci. Najczęściej to dzieci są o takiej potrzebie leczenia, na które pieniędzy po prostu nie wystarcza. I wtedy to decyduje się taki darczyńca przekazać tych pieniędzy.
Dużo osób potrzebuje takiej pomocy?
Jest to, na pewno jest ich bardzo dużo. My też nie wszystkim możemy pomóc. W tym roku było to ponad dwadzieścia osób fizycznych, które otrzymało nas takie wsparcie. Osób jest na pewno więcej, stąd też apelujemy o to, żeby pamiętać przy, o tym w kwietniu czy w marcu, kiedy będziemy składali nasze pity, o tym, żeby wypełniać w rubryce odpowiedniej i wpisywać numer K R S organizacji, na której chcemy przelać te pieniążki. Informacje o jednym procencie można uzyskać u nas w siedzibie Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych pod bezpłatnym numerem infolinii osiemset siedemset zero dwadzieścia pięć, a także po prostu na stronach internetowych.
jeden procent za rok dwa tysiące trzynasty dla Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych przekazało prawie tysiąc siedemset osób.
I na koniec przedstawiamy relację z kolejnego Festiwalu Życia.
Misją festiwalu jest promocja zdrowego stylu życia oraz poszanowanie samego istnienia. Fundacja Alternatyw Cywilizacyjnych Żyć Inaczej przygotowała szereg atrakcji, spektakle, warsztaty, pokazy oraz wystawy.
Wszyscy tu jak gdyby, nie chcę powiedzieć górnolotnie, że się jednoczymy, ale po prostu opowiadamy się, powiedziałbym, zaistnieniem przeciwko uzależnieniom, szanowaniu tego, że w ogóle jesteśmy. No, chyba prościej nie da się powiedzieć. Realizujemy te założenia poprzez działania twórcze. Nie tylko profesjonalne, które już pani przed chwilą widziała, ale amatorskie. Dzisiaj przed południem mieliśmy na przykład wspaniały pokaz pracy, naprawdę twórczej, warsztatu terapii zajęciowej z Lwówka Śląskiego. Jest wielką satysfakcją, że w ogóle mogli wystąpić i być. Oprócz tego mieliśmy dzisiaj wiele stoisk ze sztuką dekupażu. Prezentował się również Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych, który w tym roku bardzo dużo mi osobiście pomógł.
Ja myślę, że pan Bogusław Jasiński to jest niesamowicie ciekawa postać, która próbuje przed organizacjami pozarządowymi i przed życiem w ogóle postawić coś, co jest dotychczas, co dotychczas nie było pokazywane. I w takim wstępie do tej nasz, do tej, tego festiwalu życia przywołał ojca Heideggera, takiego filozofa, który rozważał, co jest ważniejsze, mieć czy być. Jest to właśnie takie przesłanie do dzisiejszego skomercjalizowanego świata, nad którym, nad którym przechodzi się zbyt często do porządku dziennego.
Podczas festiwalu wystąpił między innymi Andrzej Dudek-Dürer.
Wszystko rozgrywa się w kontekście Andrzeja Dudka-Dürera jako żywej rzeźby, którą realizuję od sześćdziesiątego dziewiątego roku. Sztuka butów, która posiada czterdzieści pięć lat. I jak Państwo widzieli, w wątkach wideo pojawiały się różne motywy moich podróży, między innymi do Korei, Japonii, Stanów Zjednoczonych, jak również Niemiec Zachodnich. I właśnie to przenikanie się, nawarstwianie jest dla mnie bardzo istotnym jakby sposobem komunikacji, manifestacji, a jednocześnie działanie tu i teraz jako taki sposób wyrażenia tego, że każdy człowiek potencjalnie jest kreatywny i właściwie ta filozofia, która czerpie z tradycji ruchu Fluxus, takiego jak Joseph Beuys, jest przeze mnie w taki szczególny sposób kontynuowana. Tym niemniej staram się odkrywać nowe formy, nowe formuły ekspresji i pewną integrację. W tych obrazach pojawiły się również grafiki, fotografie, obiekty, ale właśnie performance jest sposobem integracji i doświadczenia efemerycznego, które tylko można doświadczyć, będąc tu i teraz.
Podczas festiwalu odbyły się także warsztaty miedziorytnicze. Swoje prace na strychu Pałacu Bukowiec zaprezentował Maciej Lercher.
On, on nie był wyjątkowy, on był, e, on był po prostu zwykłym strychem i jeszcze, jeszcze pięć dni temu nie był to strych wyjątkowy. Ja tu, ja po prostu, ja tu się prawie poryczałem, bo tu siedziałem i myślałem, Boże, jak ja tu zrobię tą wystawę, tam chłopaki na tych salonach mają tak super ciepło, tak wszystko elegancko, tak pokazuje się, że oni są tacy wielcy artyści, mają takie wielkie, a ja na tym strychu.
Później okazało się, że strych stał się miejscem wyjątkowym.
I on jest magiczny, ale on jest magiczny dzięki, e, dzięki pracy, która została tu włożona i dzięki ludziom, którzy nadają temu miejscu e, po prostu coś fajnego.
Festiwal zakończył się w minioną sobotę.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzienniku. Do zobaczenia.